Małgorzata Parys, program Gość Dnia. 23 lutego obchodzimy Ogólnopolski Dzień Walki z Depresją. Z tej okazji w Lubinie odbędą się darmowe konsultacje, warsztaty i wykłady. O tym w programie porozmawiamy dziś z Anną Migalską, psychoterapeutką, dyrektor Centrum Formacji Rodziny imienia Jana Pawła II w Lubinie. Witam Panią serdecznie.
Dzień dobry.
Zanim przejdziemy do omówienia wydarzeń, które będą miały miejsce w Lubinie w ramach Tygodnia Walki z Depresją, proszę powiedzieć kilka słów o tej chorobie. Czym jest tak naprawdę depresja?
Depresja jest taką chorobą, która tak naprawdę jest bardzo trudna do zdiagnozowania. Jeśli chodzi o depresję, to bardzo wiele różnych nurtów różnie podchodzi do tej choroby. Głównie depresja jest związana z takim dużym obniżeniem nastroju, który poprzez długofalowe lub takie nagłe ataki powoduje nasze gorsze samopoczucie. I to gorsze samopoczucie, które się cały czas obniża, powoduje, że ta jednostka chorobowa zaczyna nas wpływać bardzo mocno na nasze życie. Głównie objawia się to poprzez taką niechęć emocjonalną, taki spadek emocjonalny, smutek taki przewlekły, ale też taką trudność właśnie w funkcjonowaniu takim społecznym. Zaczynamy mieć ochotę wycofywać się z życia społecznego, z pracy, z relacji, z rodziny, zamykamy się w sobie. No i tak naprawdę depresja jest taką chorobą, do tej pory często nie nazywana chorobą, ale jest taką chorobą, która atakuje bardzo mocno naszą psychikę, nasze relacje, nasz system rodzinny. Także można powiedzieć, że to jest taka choroba, która rozprzestrzenia się na wszystko, co jest wokół nas.
A czy osoby, które cierpią na depresję, mogą nawet nie być tego świadome, że ten problem ich dotyka? Czy często tłumaczymy sobie to na przykład obniżonym złym samopoczuciem ze względu na pracę, a okazuje się, że to już jest duży problem i może to być depresja?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Jest to taki też trudny problem w naszym społeczeństwie, które jest nastawione na pracę, na aktywność. Jeśli zwalniamy, to już mamy taki niepokój, że zatrzymamy się i coś nas ominie. I często mamy takie poczucie, że te spadki nastroju są związane na przykład, nie wiem, z jakimiś trudnościami w pracy czy w relacjach społecznych. Natomiast często okazuje się, że to są już takie pierwsze symptomy depresji, czy pierwsze symptomy jakiegoś obniżenia nastroju, który może prowadzić do depresji.
Depresja dotyczy też coraz częściej dzieci i młodzieży. Skąd jest to zjawisko? Co to powoduje?
Ostatnie badania, to tak tylko przywołam, wskazały, że w Europie Polska jest na drugim miejscu, gdzie jest najwięcej samobójstw młodzieży, związanych właśnie najczęściej z depresją.
Więc to pokazuje taki bardzo alarmowy moment, w którym zauważamy, że już dzieci, bardzo małe dzieci i młodzież przeżywa właśnie chorobę depresji. Z czym jest to związane? Myślę, że tutaj wiele czynników wpływających na to, dlaczego wśród dzieci i młodzieży ta depresja się rozwija. Najczęściej tutaj mówi się o tym, że jest to taki zaburzony system rodzinny, to znaczy mało tego bycia z dziećmi, towarzyszenia w rozwoju dzieciom. Często jakieś takie wstrząsy związane na przykład z rozpadem rodzin. Dzieci sobie czy młodzież sobie nie radzi często z tymi sytuacjami. Coraz częściej też no, ta fala hejtu, o której tak dużo ostatnio słyszymy, to ma bardzo duży wpływ, szczególnie na dzieci i młodzież. One bardzo chłoną takie trudne emocje związane z rówieśnikami. I te trudności, problemy rówieśnicze, szkolne, one bardzo mocno wpływają właśnie na tą chorobę. I jeśli nie mamy takiej możliwości jako dziecko czy jako młody człowiek, żeby ktoś nam w tym pomógł, przytowarzyszył, był w tych trudnych sytuacjach, rodzic, nauczyciel czy może ktoś bliski, no to zostajemy trochę sami ze sobą. I w obliczu też takich relacji internetowych, komórkowych nie bardzo możemy sobie z tym poradzić.
I wtedy może to się skończyć źle. W takim razie proszę powiedzieć, jak wygląda depresja u dzieci, jakie są pierwsze objawy i na co rodzice powinni zwrócić uwagę, aby nie przegapić tego momentu.
To taki troszkę skomplikowany temat, dlatego że depresja często ona będzie mylona na przykład z obniżonym nastrojem i tutaj nie zawsze warto tak od razu reagować bardzo gwałtownie. To znaczy, że jeśli dziecko na przykład ma obniżony nastrój, czy wysyła takie symptomy, że coś się dzieje, to nie zawsze będzie depresja. To może być jakiś chwilowy moment, jakaś chwilowa nawet trudność w szkole, jakaś porażka, czy jakieś przeżycia związane z trudnymi sytuacjami. Natomiast jeśli zauważamy wśród dzieci i młodzieży taką przedłużony moment tego obniżenia nastroju, jakieś takie zachowania, gdzie dziecko przestaje na przykład wychodzić do rówieśników, gdzie się chowa w pokoju, gdzie się zamyka w sobie, gdzie przestaje mówić, co się dzieje, no to wtedy warto zwrócić uwagę, co się właśnie z tym dzieckiem czy z tym młodym człowiekiem dzieje. Nie w taki sposób nagły, to znaczy nie od razu musimy konsultować z lekarzem, czy z terapeutą, czy z psychiatrą, dlatego że to może powodować jeszcze takie pogłębienie trudności tego młodego człowieka. Najważniejszy jest taki kontakt personalny, to znaczy zainteresowanie, bycie, pytanie, co się dzieje, czy jakieś takie towarzyszenie.
Niestety tego kontaktu czasami brakuje. A jeżeli już rozpoznamy u siebie depresję, czy ewentualnie u dziecka, gdzie się zgłosić? Czy to jest lekarz pierwszego kontaktu, czy to jest psychoterapeuta, psychiatra? Jak to wygląda od tej strony? Gdzie się zgłosić z tym problemem?
Zależy pewnie też od tego, czy jest to depresja, czy symptomy depresji dziecięcej, młodzieżowej, czy osób dorosłych.
I zależy, w jakim stadium rozpoznajemy tą chorobę. Czy to już są nasilone lęki, które nie pozwalają funkcjonować, bo jeśli ta choroba już w jakiś sposób wskazuje na takie mocne symptomy, no to właśnie takie już lęki, rezygnacja z pracy, brak wychodzenia z domu, gdzieś tam wyłączanie się z takiego życia społecznego. Wtedy warto byłoby się już tak bardziej profesjonalnie zatroszczyć o siebie i skorzystać w pierwszym kontakcie jak najbardziej może z lekarzem pierwszego kontaktu, potem też z lekarzem psychiatrą. Ja wiem, że lekarz psychiatra często kojarzy się tak już bardzo mocno. Myślę, że też to nie tak. Lekarz psychiatra jest trochę od tego, żeby nam pomóc właśnie w tej kondycji psychicznej i powinien przekierować albo na przykład psychoterapię, czyli taki kontakt już stały z terapeutą, który poprowadzi poprzez ten proces leczenia. Jeśli to są takie już trudniejsze przypadki, czyli taka depresja, która już jakby uniemożliwia takie codzienne funkcjonowanie z zagrożeniem dla życia, wtedy też sugeruje się hospitalizację, czyli pobyt w szpitalu.
Rozumiem. A jeżeli chodzi o depresję, czy w jej przypadku można mówić o profilaktyce, to znaczy o higienie zdrowia psychicznego? Co możemy zrobić, aby zapobiec tej depresji, która niestety tak nas otacza z każdej strony?
Jak najbardziej. To tak trochę jak z każdą chorobą mamy szansę, żeby troszkę o niej mówić. Myślę, że najważniejszą profilaktyką, jeśli chodzi o depresję, to w ogóle mówienie o niej. Taka najtrudniejsza sytuacja, która nam się może zdarzyć, to jakby udawanie, że nie ma takiej choroby w naszym społeczeństwie. I to będzie taka pierwsza profilaktyka. To znaczy, że mówimy, rozmawiamy, nie wiem, tak jak Państwo dzisiaj na przykład tworzymy programy na ten temat. Profilaktyka jak najbardziej. Ten tydzień, o którym też myślę troszkę powiemy, on jest jakby no, też taką profilaktyką. To znaczy chcemy zwrócić uwagę po pierwsze na to, że ważnym są dla nas osoby, które cierpią na depresję, ale także rodziny osób cierpiących na depresję. I ta profilaktyka najpierw u nas ma się zacząć też od takich treści przekazywanych w formie warsztatów czy wykładów. Ta profilaktyka jak najbardziej też może być związana z takim trybem życia. To znaczy, że kiedy zauważam w sobie obniżony nastrój, kiedy zauważam symptomy, że zaczynam tracić jakąś taką radość życia, ogólnie nazywając, to warto wtedy zobaczyć, no, co takiego może na to wpływać, czy mogę ograniczyć na przykład te takie złe bodźce, które tak na mnie działają, czy mogę na przykład zacząć korzystać z takiego zdrowego trybu życia, iść na spacer, nie wiem, zobaczyć się ze znajomymi. To takie proste bardzo rzeczy profilaktyczne u początków. Natomiast później ta profilaktyka już jest coraz trudniejsza, dlatego że ona już nam się przeradza trochę w formę leczenia.
Rozumiem. To w takim razie przejdźmy już konkretnie do tych warsztatów, które będą w Lubinie. Co Państwo przygotowali i dla kogo są kierowane te warsztaty i prelekcje?
Może powiem, skąd się w ogóle wziął pomysł?
O właśnie, skąd pomysł? Zacznijmy od tego, dobrze.
Tak, pomysł był taki bardzo spontaniczny. Z naszymi specjalistami, z którymi współpracujemy w Centrum Formacji Rodziny, Od maja, bo tak naprawdę jesteśmy taką młodą instytucją, stwierdziliśmy, że coraz więcej pacjentów czy rodzin pacjentów trafia do nas z takim problemem w ogóle obniżonego nastroju czy depresji. I zauważyliśmy, że sami w takim poradnictwie terapeutycznym czy byciu z pacjentem to trochę za mało i stwierdziliśmy tak spontanicznie, że być może moglibyśmy zaproponować coś więcej. To miał być taki mały tydzień dla naszych pacjentów głównie, ale okazało się, że więcej osób chciałoby skorzystać z tego wydarzenia. 23, tak jak pani powiedziała, lutego obchodzimy ogólnopolski Dzień Walki z Depresją. My trochę przedłużyliśmy na cały tydzień, żeby to był taki czas tygodniowy. I chcielibyśmy zaproponować w tym tygodniu przede wszystkim konsultacje. Konsultacje dla rodziców z małymi dziećmi, konsultacje sensoryczne, możliwość pracy w grupie, też możliwość konsultacji indywidualnych. Konsultacje dla rodzin wychowujących nastolatki. To też takie ważne, dlatego że to taki temat, myślę, teraz bardzo potrzebny. Konsultacje dla osób dorosłych, dla małżeństw i rodzin. To taka pierwszy filar tego naszego tygodnia. Drugą propozycją to wykłady, które mają koncentrować się wokół tematu depresji. Będziemy przedstawiać pierwszy wykład ogólny na temat, czym jest depresja, jak ją rozumieć, jak wspierać osoby w depresji. Drugim tematem bardzo ważnym będzie wykład związany z dietetyką, czyli w jaki sposób dbać o siebie też, bo to żywienie teraz jest bardzo ważnym elementem też takiej profilaktyki. Więc ten drugi wtorkowy wykład będzie związany z leczeniem też od tej strony żywieniowej. To poprowadzi nasza dietetyk kliniczna. I też będzie wykład na temat depresji wśród nastolatków, czyli taki wykład, który koncentruje się, jak reagować, jak zauważać symptomy, jak towarzyszyć, czyli to pytanie, które pani zadała, to tam wszystkie odpowiedzi będą.
Tak.
I jeszcze wykład odnośnie wypalenia zawodowego, czyli
Coś, co może nas dotyczyć bardzo często.
tak, myślę, że każdy z nas gdzieś tam tego to przeżywa. I jeszcze taką jedną propozycją już warsztatową, to znaczy już miejscem, w którym my sami możemy troszkę już coś tam zrobić bardziej. To będą dwie propozycje takie artystyczne, dlatego mamy takie doświadczenie, że takie artystyczne propozycje bardzo dobrze wpływają na nas. Pierwsza propozycja to będą warsztaty rysunku i malarstwa w naszej pracowni. To będzie prowadzić taka profesjonalna pani przygotowana i tam mamy taką grupę, która w tym czasie ma mieć zajęcia z rysunku i malarstwa. I jeszcze warsztaty środowe, czyli warsztaty z muzykoterapeutą, czyli w jaki sposób też sobie radzić z tym stresem, w jaki sposób sobie pomagać. To będą takie warsztaty, które nas troszeczkę nauczą odreagowywania stresu.
Więc każdy znajdzie coś dla siebie. A proszę powiedzieć, gdzie można znaleźć informacje na temat tych warsztatów i czy są jeszcze wolne miejsca i czy jest jakaś odpłatność? Jak to wygląda od tej strony technicznej?
Oczywiście. Wszystkie spotkania są bezpłatne, to niezależnie od tego, czy to są warsztaty, czy konsultacje, wszystkie spotkania są bezpłatne. Możecie Państwo nas znaleźć na stronie internetowej www.cfrlubin.pl oraz na Facebooku CFR Lubin i tam wszystkie harmonogram, wszystkie informacje znajdziecie. Natomiast jeśli chodzi o zapisy, na niektóre, czyli na wszystkie wykłady są miejsca wolne, tutaj nie trzeba się zapisywać. Natomiast na konsultacje oraz na warsztaty mamy liczbę ograniczoną z racji tego, że grupa musi być mniejsza. Są jeszcze wolne miejsca, także jak najbardziej zapraszam, zachęcam do tego, żeby najpierw sobie zobaczyć, jakie mamy propozycje, a potem spróbować się zapisać.
I my również Państwa serdecznie zapraszamy do wzięcia udziału w warsztatach w ramach Tygodnia Walki z Depresją, które odbędą się w Lubinie i tym samym kończymy program Gość Dnia. Dziękuję za rozmowę, a moim Państwa gościem była Anna Migalska, psychoterapeutka, dyrektor Centrum Formacji Rodziny imienia Świętego Jana Pawła II w Lubinie. Dziękuję i do zobaczenia.
Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.